No dobra, nie wiem jak wy, ale ja aż wyciągnąłem Star Warsową koszulkę, ponieważ ten odcinek, no, dał mi takie mocno gwiezdnowojenne odczucia. E, no może przesadzam, ale na pewno serial Loki idzie w ciekawych i niespodziewanych kierunkach, jeśli chodzi chociażby o lokacje i co, kiedy, i jak się dzieje. Ale tak ogólnie muszę powiedzieć, że ten odcinek... Nie wiem, nie wiem, mam wrażenie, że yy, jeszcze go nie przetrawiłem, że jestem na świeżo i że to jest jeden z tych odcinków, który właśnie muszę przetrawić i to wszystko przemyśleć, ponieważ dzieje się tutaj tak dużo i tak mało jednocześnie i jakby... O co mi chodzi? Może dam taki przykład, że niby nasi bohaterowie, którzy właśnie poznają jakąś inną wersję siebie na jakiejś planecie w ogóle fioletowej, gdzie zaraz mogą umrzeć i tak dalej. Niby mamy takie wielkie tematy, a z drugiej strony trochę tak, nie wiem, no Loki zaczyna śpiewać w barze, nie? I taki... Tak w stylu, <laughs> ja aż, aż nie wiem, o czym powinienem myśleć. Czy to jest zgodne z jego postacią, że się tak zachowuje, czy o tym, gdzie oni są, czy o tym, jakie są jej zamiary, kim ona jest i tak dalej. Jest tak dużo po prostu pytań cały czas, mimo że dostajemy jakieś małe odpowiedzi. No na pewno było to ciekawe, aczkolwiek też, tak jak chwaliłem poprzednie odcinki za efekty specjalne, tak muszę powiedzieć, że ten odcinek, no to był ciężki kawałek chleba do zgryzienia i wyszło im moim zdaniem średnio, znaczy podejrzewam, że jak na budżet serialowy, czyli no wiecie, dużo mniejszy niż pięćdziesiąt minut filmu a la Avengersi, czy tam coś, co Loki by w kinie miał, no to jest nieźle, ale no <laughs> troszeczkę ten odcinek momentami tak, tak patrzyłem na ekran i mnie to wybijało, że się zastanawiałem, oj, tu widać, że tam to tło jest trochę sztuczniejsze, albo że gdzieś tu mniej więcej jest ta granica między tym ich setem, tą scenografią i tymi pięcioma osobami, co sobie idą, a gdzieś za nimi jest obca planeta. Też ta kolorystyka i jakby na pewno na secie, jeśli to był ten ich wirtualny, wiecie, dookoła, to na pewno mieli wykreowane te sztuczne jakieś tam fioletowe światło. I wiadomo, też ta kolorystyka, nie wiem, no ubrań i tak dalej została dostosowana do tego, plus jeszcze pewnie w postprodukcji mogli trochę się zabawić koloryzo- koloryzowaniem. No ale miałem wrażenie, że momentami wyglądał ten fioletowy trochę sztucznie i cały ten odcinek był trochę taki, no taki dla mnie to chyba taki na granicy wyglądania, że jesteśmy gdzieś zajebiście w kosmosie, ale, ale no może się czepiam, bo rzeczywiście dostajemy serial, który praktycznie rzuca sobie wyzwanie jak jakiś dwieście milionów dolarów film a la Avengersi, czy tam jakieś, no może nie, ale Avengersi są jeszcze drożsi, ale coś w tym stylu. Natomiast, dobra, już tak przechodząc do samej fabuły, no więc nasz Loki z naszą Sylwii, yy, czyli niby inną wersją Lokiego. Tak naprawdę nie do końca wiemy, co jest prawdą. Może być tak, że nawet ona nie wie, co jest prawdą, ale no powiedzmy, że na, wydaje mi się, że to jest po prostu jakaś tam inna wersja jego kobieca. E, I nie wiem, z jakiegoś powodu nazywa się Sylwii. Wiem, wiem, już widziałem w internecie jakiś milion odniesień do jakichś postaci komiksowych i hej, no Może macie rację, może nie. W zasadzie podejrzewam, że serial nie będzie robił jakiejś kalki jednego komiksu, więc pewnie trochę zaczerpnął z jednego, trochę z drugiego i teraz widzę jakieś sprzeczne teorie. Trochę mnie nie, nie interesują, szczerze powiedziawszy, wiecie, w sensie zobaczę, co mi te pozostałe trzy odcinki przyniosą i tyle. No ale właśnie, mieliśmy cały odcinek po prostu jak jakąś, nie wiem, Tinder randkę w kosmosie i to samego Lokiego ze sobą w zasadzie, no bo w pewnym sensie, nie? I aż to było, to było dziwne. To było dziwne, bo mieliśmy trochę jak tam się kłócą i walczą na początku i wiadomo, nie mogą sobie ufać, bo <clears throat> jedno i drugie jest Lokim, więc jedno i drugie wie, że temu drugiemu nie można ufać. Trochę fajne mind gamesy tutaj wchodzą. Potem zaczynają, wiadomo, no taki typowe, typowy taki scenariusz filmowy, nie? Że ta dwójka na początku się bije, potem się zaczynają jakoś tam poznawać, <laughs> powiedzmy, i rozumieć i czy dalej będą współpracować, czy w końcu ktoś kogoś zdradzi. Ja myślę, że kolejne zdrady byłyby jak najbardziej zgodne z charakterem Lokiego, czy tej Sylwii, która jest jakby jakimś tam Lokim. Więc wszystkiego możemy się spodziewać. W sensie, jak w ostatnim odcinku jednak ktoś kogoś zdradzi, to nie będę zaskoczony. <laughs> Chociaż z drugiej strony tutaj tak kreują ten duet na, jak to powiedzieć, tak jakby ty, to są bardzo samotne osoby, zresztą ten temat miłości tutaj się pojawił, związków i tak dalej. I to są osoby samotne, które tak jakby tylko oni sami rozumieją w pewnym sensie, więc to, że mogą obcować ze sobą, to jest takie, no to jest dziwne i to, to jest takie ciekawe science fiction, jakaś inna wersja ciebie i tak dalej. Fajna rozkmina, nie? Aczkolwiek trochę tych tekstów o miłości i tak dalej, muszę powiedzieć, że trochę tych dialogów wewnątrz tego odcinka nie było dla mnie jakichś fascynujących, były jakieś takie oczywiste i miałem takie wrażenie kilkukrotnie, że jakby stawka tego, co się obecnie dzieje z perspektywy Lokiego naszego, że się w co się wpakował, mm, powinna go bardziej trzymać w napięciu i też nas. O, o co mi chodzi? Zamiast gadać z nią o jakimś tam miłości, czym jest miłość, nie wiem, o, nawet, nawet o własnej przeszłości typu o, moja matka mnie nauczyła tego i takie trochę wink-wink do widowni wspominanie, wiecie, postaci, których znamy i trochę tłumaczenie nam skąd jego umiejętności, bo to też zawsze było takim hej, on robi magię. Ale ja, mi się wydaje, że on powinien był cały czas na maksa ją wypytywać, kim ty jesteś, kim są ci strażnicy czasu i jakby give me information, po prostu na zasadzie tak jak my teraz oglądając ten serial się zastanawiamy, za, co za tym wszystkim stoi, jaki jest jej plan. Ja myślę, że Loki powinien był być dużo bardziej dobry. Ewidentnie wiesz więcej ode mnie o nich, gadaj. I oczywiście on tam coś próbował od niej wyciągnąć, ale tak naprawdę ta kluczowa informacja, do której zaraz dojdę, którą potem od, od niej słyszy właśnie jak ona weszła w umysł tej strażniczki, że okazuje się, że są e, to porwani ludzie, czy coś takiego, tak? Że to nie są stworzeni ci wszyscy pracownicy przez tych e, No tych, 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 te jaszczurki strzeżące czasu. E, <laughs> tylko wiecie, że to są jakieś tam na zasadzie porwane osoby i też warianty. E, no to ta informacja wyszła tak mimochodem. To nie to, że on ją wypytywał o to czy coś, tylko tak jakoś ona powiedziała to na zasadzie, że no tam, żeby u niej, znaczy tłumaczyła mu jak, jak działa jej magia i no, żeby u niej to zrobić, to musiałam wejść dalej, jeszcze zanim była ten. I tak w sumie przypadkiem Loki miał, nie wiem, w trzydziestej piątej minucie odcinka taki moment typu a no tak, kurwa. Zapomniałem, że tutaj jest jakaś większa fabuła i nie tylko nasze gadki, sratki o nas, nie? Bo to sobie był taki moment w odcinku, że no wreszcie, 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 panie Loki, do czegoś dochodzisz i my też do czegoś dochodzimy ciekawego. Natomiast wcześniej właśnie mieliśmy dużo jakichś takich gadek, sradek i... Eh. No i druga sprawa, o, jeśli chodzi o to, że powinna być taka stawka, jest tak ten, no to właśnie, oni cały odcinek praktycznie są na granicy śmierci, to znaczy jak walczą tam z tymi strażnikami, co mają te pałki, co wymazują ludzi, to jest podobne narzędzie do tego, co Jeff Goldblum miał w Ragnaroku. To jest tak cały czas myślę, <laughs> kurwa, jeden, jedno złe dotknięcie, na zasadzie to, to, to nie jest tak, że bijemy się i najwyżej dostanę w mordę. Nie, nie, zostajesz wymazany z egzystencji, więc w ogóle tak, bo to powinno być takie naprawdę, naprawdę groźne, a nie kolejna scena akcji, typu skopiemy komuś tyłki i tam, o, obrotówka, o, zrobię jakiś fajny ruch, nie? A oni tam, no, jakby chyba się nie przejmują tym narzędziem, które dosłownie jest <laughs> magicznie kosmiczne, przerażające i tak dalej. Z drugiej strony są na planecie tuż przed apokalipsą i też znowu, no jest wiele takich momentów, gdzie ja sobie myślałem, hej, powinniście być tacy naprawdę, naprawdę wkurzeni, zresztą po niej to bardziej widać, a Loki jest taki, no okej, no dobra, to spróbujemy tam czegoś i jakby to powiedzieć, moim zdaniem serial w tym odcinku dosyć słabo zbalansował to takie, hej, jest śmiesznie, Marvel, poznajemy Lokiego, z po prostu sytuacją, w jaką rzucił swojego bohatera, bo cały ten odcinek się zastanawiałem, czy Loki się zachowuje jak Loki, bo oczywiście też który? Czy ten z czasu bycia he, he, jestem zły, czyli właśnie to ten niby, no nie? No bo został tu wzięty z jakby pierwszych Avengersów, to, to, to jest dzień później, tak? Więc to, to powinien być on taki, <laughs> chce przyjąć kontrolę nad światem. Czy nawet jak weźmiemy już tego Lokiego, co znamy po Ragnaroku i tak dalej, po tych wszystkich filmach, już takiego nie super bad guy'a, tylko takiego Lokiego, co my go znamy i kochamy, to jest trochę bad guyem, ale wiecie, no, znamy go, nie? I powiedzmy, że jest bardziej kompleksową osobą niż <laughs> chce być, wiecie, James Bond villain, nie? Że przejąć kontrolę nad światem. No ale tak czy siak zastanawiałem się, czy to, co on robi w tym odcinku, czy to wszystko ma sens i wiele momentów po prostu nie mogłem się skupić nawet na tym, co nasi bohaterowie tam rozkminiają, czy tam co tłumaczą swoją magię, bo zastanawiałem się, czy to ma sens, że Loki w tym momencie zamiast budować jakiś plan, zamiast być jakimś dobry, jak wyjść z tej sytuacji, to on jest taki, no to może pojedziemy tam tym pociągiem, no to spróbujmy tego, taki trochę... Ja, ja, ja nie wiem, ja się cały czas zastanawiam po prostu, czy to wszystko się spina w całość, jeśli chodzi o jego postać. I kolejna rzecz z takich troszeczkę małych niedociągnięć, przeszedłem w czepianie się, mimo że nie było tak źle, ale z takich małych niedociągnięć to jakby Ten taki stary Dragon Ballowy problem, nie? Czyli poziom mocy bohaterów, nie? Znaczy, od zawsze jak oglądaliśmy Lokiego, no to on był bogiem. Yy, I raczej, no wiemy, że nie wiem, że z Thorem by nie wygrał na pięści i tak dalej, czy tam z jakimś Iron Manem nawet by nie, nie, nie wygrał pojedynku. No ale rozumiemy, że jest ponad ludźmi, nie? Że, no nie wiem, no Hulk nim nalał podłogę i przeżył, tak? Więc rozumiemy, że jest trochę wyżej. I czasami nie ma problemu, żeby tam obezwładnić parę osób, a czasami tak jak w, tej, w tym pociągu zaczęli się bić z tymi strażnikami, to tak sobie myślałem, i co, nie pokonacie teraz nagle trzech jakichś randomowych strażników z tej planety? Tak... E, to i, i zostali, został wyrzucony przez okno, tak coś słabo, w ogóle nie użył też swojej magii, jakby, nie wiem, no wolałbym, żeby to było jakieś takie przejrzyste, że Loki, nie wiem, no jest w stanie właśnie wygrywać ze zwykłymi ludźmi, a potem trafia na kogoś trochę potężniejszego i tam już ma problem, no nie? Bo, bo te wszystkie sceny akcji w tym odcinku były technicznie dobrze nakręcone. No wiecie, okej, reżyseria, widać, że wzięli dobrych stuntmenów, dali im wolną rękę na zasadzie zróbcie fajną scenę akcji, obrotówka, tu, ten... Ale zastanawiałem się, czy to ma sens i tak trochę w dupie mają tą hiperniebezpieczną broń, raz wygrywają, jak fabuła potrzebuje, to przegrywają. Trochę tak, trochę się czepiam, ale mam, widzę trochę niedociągnięć po prostu w tym odcinku, nie? I też coś chciałem powiedzieć, ta końcówka też bardzo ambitna, jak mamy jakąś apokalipsę i cały ten świat nagle jest niby jedno długie ujęcie, chociaż tam widać ukryte cięcia, dużo efektów specjalnych, no trochę było ciemno, ale w sensie trochę taki ten odcinek nie był jakiś hiper przejrzysty, no ale to są znowu dla ludzi stojących za efektami specjalnymi no takie triki, żeby przeżyć, nie? Żeby trochę tam jakieś mgły albo tam dymu czy coś, że budynek runął. Ale no muszę powiedzieć, że ej, było to całkiem ambitne, naprawdę. W sensie było to całkiem takie, jesteśmy z Lokim na jakiejś obcej planecie i no nie wygląda to jakoś hiper najlepiej, ale wygląda to solidnie. I wygląda to właśnie tak Star Warsowo. Jesteśmy na jakiejś obcej planecie, jakiś cyberpunkowym takim stylu, powiedzmy, neonowym, nie? W sensie, ten, ej, nawet jeśli trochę narzekam, to uważam, że ten serial jest ciekawy, nie? Tylko jakby staram się uniknąć tego takiego zauroczenia, wiecie, że wszystko się błyszczy, jest obca planeta i właśnie neonowe fiolety. I staram się skupić na bohaterach, ponieważ bardzo mnie ciekawi to, nie wiem, jaką postacią jest Loki, w którą stronę pójdzie i czy to wszystko ma sens, to jakby jakie on podejmuje decyzje, czy jego postać jest sensownie napisana, bo to był jeden z moich ogromnych problemów właśnie z tamtym Bucky and the Winter Soldier, czyli że nagle, nagle trzeba było coś zrobić z tymi bohaterami, więc nagle ten, co był super żołnierzem, nagle jest lekko duchem, który pi- chce pierwszy wbiegać do bitki bez planu. Takie, e, takie no nie, nie, to był koleś, który całe życie tam stu lat wychowanym żołnierzem, asasynem, wszystko zaplanowane i, i rozkazy dosłownie, a teraz nagle jest lekkoduch. Takie, bo, bo potrzebowali tego w fabule i zastanawiam się, czy z Lokim nie pójdą w tą stronę, że zrobią z niego w ogóle kogoś zupełnie innego, nie? Muszę powiedzieć, że nie podobało mi się, jak pierwszy raz krytykuję Toma Hiddlestone'a, jak parę tych scen, gdy grał bycie pijanym na przykład, nie? To, to było jakieś, kilka było jakichś takich momentów, że sobie pomyślałem, nie no, to, to było najlepsze ujęcie, jakie zdobyliście, jak on tak coś tak troszeczkę udaje, że jest pijany, że jakieś takie, i gada coś o jakimś tam czymś, takie...
Nie działało to dla mnie. Zabrakło mi w ogóle w tym odcinku jakiejś takiej drugiej lokacji, żeby była jakaś przebitka z nich na przykład na tych, na Owena Wilsona, nie? A w ogóle, jeśli ci wszyscy bohaterowie są prawdziwymi ludźmi, porwanymi powiedzmy, no to tu oczywiście dochodzimy do tego, że on, tak jak ona powiedziała, że to jakaś faszystowska organizacja pilnująca czasu. Czy może się okazać, że Morbius to jest Owen Wilson? Że po prostu z którejś rzeczywistości porwali Owena Wilsona? E <laughs> A ja myślę, że to byłoby dobre. Podobała mi się bardzo ta scena, jak ona siedziała troszeczkę jak Profesor X w jej głowie i tam wizję. Trochę takie jak w... Boże, mam obraz za kamerą. Rick and Morty, które teraz notabene też wychodzi. <laughs> Nie mogę sobie przypomnieć Rick and Morty. Bo jest taki odcinek, jak tam w którymś sezonie Rick... No właśnie, siedzą mu w głowie i dają jakieś wizje, a on nimi pogrywa. To trochę tak między Star Warsami a Rick and Morty ten odcinek w sumie był. No nie wiem. Sporo potencjału w tym dalej widzę, ale widziałem też sporo niedociągnięć. Szczerze powiedziawszy, sam nie wiem. Czekam na wasze opinie. Jestem bardzo ciekaw właśnie, jak, jak innym się ten odcinek podobał. Czy bardziej, czy mniej? Bo, bo nie wiem, bo podejrzewam, że jakbym tutaj miał jakieś osoby z różnymi zdaniami, to nie wiem, jakby z łatwością jestem sobie w stanie wyobrazić, że ktoś by powiedział, że totalnie mi się ten odcinek nie podoba, jakaś fioletowa planeta, jakieś ciągle przegadane, nie? A ktoś może powiedzieć, że w fascynującą stronę to poszło, że on gada jak trochę sam ze sobą, jakaś planeta, jakiś w ogóle Star Wars, nie? Także hej, czekam na wasze komentarze, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.